Jakiś czas temu miała miejsce taka sytuacja, że ktoś mnie zaprosił do pewnej grupy, nie będę zdradzać nazwy, pewnej modlitewnej grupy. I tam ona jest tylko dla kobiet, no i taka mi się wydała dziwna ta grupa, bo kobiety tam zdecydowały się modlić, zachęcają się wzajemnie, żeby modlić się o granice Ukrainy. <laughs> Ja mówię, no granice, no <laughs> rozumiem o ochronę chrześcijan tam żyjących, no ale tak, no ja nie wiem, czy Jezus ma coś wspólnego, myślę sobie, z polityką, no ale zapytam się jakichś mądrzejszych kobiet <laughs> z obozu Bożego i tam zapytałam się takich wstawienniczek. Szefowej też wstawienniczek się zapytałam, Ewy, no i Ły, <laughs> i nigdy nie wiem dokładnie, jak się to nazwisko wymawia, więc tylko powiem Ewy Ły. <laughs> I ona mi potwierdziła jakby moje takie zdanie, że to trochę tak sprawa taka przegrana, można powiedzieć, na starcie, bo no nie wiem, jak ktoś ma takie przekonanie, niech się modli, ale raczej Bóg się nigdy nie zajmował polityką, a i tak pewne sprawy się po prostu muszą wydarzyć. No ale dlaczego o tym mówię? Bo wczoraj właściwie napisałam parę słów na ten temat, co ja o tym myślę na tej grupie. No i miałam rozmowę z administratorką, a potem ja zachorowałam, ale to jak to się wszystko stało <laughs> i jak wyzdrowiałam, to zaraz. Generalnie napisałam coś takiego, że mnie, nawet jeśli by była jakaś wojna faktycznie, czy coś by się działo na świecie nieprzewidzianego, to my mamy po prostu nasłuchiwać, uczyć się nasłuchiwać Bożego głosu i go rozpoznawać. I to nam przyniesie jakby wybawienie, że Bóg nas poprowadzi. Czy mamy powiedzieć, czy kiedy się ukryć, czy wyjechać z kraju, czy nie wyjechać z kraju. Tak samo ci wierzący z Ukrainy mają tego samego Boga. I ja powiedziałam, że jakiekolwiek są okoliczności, to my jesteśmy po prostu ponad tym Chrystusie, one nas po prostu mogą nie dotknąć. Nie trzeba się modlić o to, żeby coś się nie wydarzyło, tylko po prostu i tak coś się dzieje, to te okoliczności na nas nie muszą wpływać, tylko my musimy być zapatrzeni w Jezusa po prostu, tak? I Jemu ufać. I dałam przykład z COVID-em, że nas nie dotknął, że ja też miałam taką wizję przed tym wszystkim, że szła wielka fala i jakby zatrzymała się przed nami, nas nie dotknęła po prostu, zgromadzonych na modlitwie. I mówię, że po prostu dałam swój przykład, że ani nie mieliśmy kaszlu, nie wiem, kataru, nic nas w ogóle, dzieciaków nic nie dotykało, po prostu dzieje się na świecie coś, ale my nie musimy się o to lękać, że nas to dotknie, że Bóg jest potężniejszy, prawda? I tylko to powiedziałam. Oczywiście mój komentarz został usunięty, rozmowa na dywanik, można powiedzieć, <laughs> na osobności z tą administratorką.
Że to nie jest grupa dyskusyjna, jak nie chce, to nie musi się modlić. Ja mówię, dobrze, jak masz przekonanie, to się módlcie, ale napisałam jej dlaczego, o ustanawianiu różnych rzeczy, o aniołach, posyłaniu, o różnych takich, że tego powinniśmy, na tym się powinniśmy skupić, jak na Jezusie, a nie na okolicznościach, żeby je jakąś modlitwą odsunąć, bo nie zawsze, nie wszystko się da odsunąć i też pewne rzeczy, ona się ze mną zgodziła, że sama to napisała, że ona też wie w sumie, że pewne rzeczy się i tak muszą wydarzyć, no ale no i zakończyłam z nią tą rozmowę. Jak zaczęłam kasłać, jak zaczęło mi lecieć z nosa w ogóle. No, szukałam tylko chusteczek, bo normalnie szok jakiś, zaczęło mi łapać jakaś choroba, zaczęłam się dusić w ogóle z tego kaszlu, tak się nie umiałam wykasłać wczoraj w nocy. Ja tak się zorientowałam, mówię, co to za atak w ogóle? I mówię tak, no właśnie napisałam, że mnie w ogóle nic nie dotykało. <laughs> Nie miałam kataru, nie miałam kaszlu, a teraz kaszlę i mam katar i leci mi tak z nosa, że w ogóle nie. No. I nagle tak sobie stanęłam i mówię, nie diable, ja nie należę do ciebie. Won, mówię, w imieniu Jezus. Ja nie należę, tak sobie sama uświadomiłam głęboko w sobie, że diabeł do mnie nic nie ma. Że ja należę do Jezusa, to nie należy do diabła i odeszło wszystko. No, a chciałam powiedzieć, że wcześniej to tak ani nie umiałam zasnąć z tego, bo ten nos tak ciągle mi się zatykał, to zasypiałam, to tak dusiłam się tym, bo mi to gdzieś spływało, kaszlałam tak. I nagle właśnie takie uświadomienie przyszło do mnie i też się modliłam na językach i właśnie dało mi takie objawienie takie, że po prostu to jest atak diabelski i że ja to muszę zgromić. I to musi odejść, bo ja nie mam nic wspólnego z szatanem i on nie ma nic wspólnego ze mną, ja jestem Chrystusowa, ja należę do Chrystusa i odeszło i zasnęłam w spokoju i nie wróciła. <laughs> Amen.